Moja droga, która czujesz, że dłużej nie da się milczeć, że nie chcesz już siebie ukrywać za uśmiechem, który nie ma nic wspólnego z radością. Piszę do ciebie jako mężczyzna, ale nie jako ten, który ma cię naprawiać, nie jako ten, który wie lepiej. Piszę jako ktoś, kto widzi i kto wierzy, że kobieta, która wraca do siebie, to siła, której świat naprawdę potrzebuje. Bo wiem, że byłaś uczona znikać, być miłą, niepytającą, potulną. Byłaś karmiona obietnicą, że jeśli tylko będziesz wystarczająco dobra, to ktoś cię pokocha. Ale nikt nie powiedział ci najważniejszego, że nie musisz na miłość zasługiwać, że miłość, której szukasz, zaczyna się od ciebie. I może właśnie dziś w tobie coś pęknie. Cisza, która już nie koi, zgoda, która przestała być łagodnością, a stała się rezygnacją, zmęczenie, które nie jest słabością, jest sygnałem. Właśnie z tego miejsca zaczyna się powrót. Niespektakularny, niefilmowy, ale prawdziwy. Wracasz do siebie nie po to, by być perfekcyjna, wracasz, by być sobą, kompletną, wrażliwą, pełną sprzeczności, żywą. I jeśli pozwolisz, chcę ci przypomnieć, twoje emocje są legalne, twoje granice są święte, twoje nie nie potrzebuje uzasadnienia, twoje ciało nie musi być ciche, by zasługiwało na szacunek. Twoje serce zna drogę, nawet jeśli przez lata zagłuszał je lęk. Nie musisz czekać, aż ktoś powie ci, że możesz. Nie potrzebujesz pozwolenia. Nie potrzebujesz więcej dowodów, by uwierzyć, że jesteś wystarczająca. Jesteś. Teraz, w tej chwili. W tej wersji siebie, która może się boi, ale jednocześnie wie, że już czas. I nie musisz się śpieszyć, nie musisz być gotowa natychmiast. Wystarczy, że zrobisz pierwszy krok i nie zrezygnujesz z siebie. A jeśli będziesz chciała, pójdę obok. Nie po to, by prowadzić cię za rękę, ale po to, by przypominać, że to nie jest egoizm, to jest wolność, kiedy wybierasz i kochasz siebie. Moja droga, wiem, że słowa mają moc, zwłaszcza te, które wypowiadamy do siebie. Nie te, które udają afirmacje, ale te, które płyną z odwagi, z decyzji, z prawdy. Dlatego nie zatrzymuję się na inspiracji, stworzyłem coś więcej. Prosty, ale skuteczny manifest. To nie są kolejne złote myśli na lodówkę, to nowy rodzaj kontraktu ze sobą, umowa, w której kobieta taka jak ty odzyskuje głos, ciało, przestrzeń i prawo do bycia sobą bez przeprosin.
Ten manifest nie mówi ci, jaka masz być, on ci przypomina, kim już jesteś. Nie daje ci instrukcji, daje ci wybór. Daje ci język, którym możesz przemówić do siebie i zostać usłyszana. To narzędzie, które możesz czytać codziennie, na głos, do lustra, w ciszy, zwłaszcza wtedy, gdy wątpisz, gdy boli, gdy znów zaczynasz od początku. To twój powrót, to twoje tak dla siebie. A ja jako mężczyzna, który wspiera kobiety w miłości i wolności, czuję ogromny zaszczyt, że mogę ci towarzyszyć właśnie w tym momencie, bo jesteś gotowa. Nie dlatego, że wszystko już wiesz, ale dlatego, że nie chcesz już żyć wbrew sobie. Za chwilę przeczytam manifest, który przygotowałem specjalnie dla ciebie, a ty usłysz go nie jako coś z zewnątrz, ale jako coś, co być może od zawsze nosiłaś w sobie. Czas go sobie przypomnieć. Możesz też opracować swój własny manifest, który idealnie pasuje do ciebie. A oto moja propozycja. Deklaracja wolności wewnętrznej. Dziś wracam do siebie. Z niedoskonałością, z ciszą, z otwartym sercem. Wracam z miejsca prawdy, z miejsca zmęczenia, z miejsca miłości. Szukam siebie w swoim spojrzeniu. Wybieram życie, które tworzę na moich własnych warunkach. Wybieram pełnię, wybieram siebie jako całość. Ja jestem kompletna, prawdziwa, odważna, obecna. Dziś przyjmuję siebie w całości. Każdą myśl, każde słowo, każdą wersję siebie. Jestem wystarczająca, zasługuję na wszystko, co najlepsze. Wybieram odpowiedzialność i łagodność zamiast winy. Dziś zawieram nowy sojusz ze swoją odwagą, ze swoją wolnością. Decyduję się na życie autentyczne, nieuczesane, żywe. Staję po swojej stronie w każdej chwili. Ogłaszam z całą pewnością. Moje emocje są moim językiem. Moje pragnienia są moim drogowskazem. Moje granice są moją siłą. Moje ciało jest moim domem, świętym i przyjętym. Moje serce zna kierunek i idzie swoją ścieżką. Od dziś tworzę życie po swojemu. Wybieram siebie jako źródło.
Pozwalam sobie iść swoją drogą, wierzę we własny rytm, przyjmuję gotowość, która już we mnie jest. Wybieram siebie z miłością, z czułością, z pełnym sercem. Trwam w tej decyzji z każdym oddechem coraz głębiej. Ten manifest będziesz mogła pobrać z mojej strony, jeśli tylko zechcesz. Ja mocno wierzę w Twoją drogę i mam szacunek do każdego Twojego kroku, który robisz w swoją stronę. Jeśli to nagranie ma dla Ciebie wartość, skomentuj, polub i udostępnij, proszę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie, pozdrawia miłość w Tobie.